Hejka, to znowu my i nasze cudowne unboxingi. Kolejny fajny gwincik KW w wersji Street Comfort. Nie wiem, czy tu będzie widać coś. Jest Street Comfort do E46. Rzadko sprzedawany gwint. I już mówię, o co chodzi. Street Comfort to jest taka fajna wersja gwintu dla użytkowników, których nie interesuje jakieś drastyczne obniżenie auta. Może pokażę, jakby ktoś nie widział. Oczywiście zestaw toolbox, oj, czyli kluczyki i dokumenty. To trzeba mówić, co to jest. Więc tak, których nie interesuje jakieś duże obniżenie, bo te gwinty mają obniżenie rzędu tam, nie wiem, 10 do 40 mm często na przykład. Natomiast to jest poprawa charakterystyki pracy zawieszenia i nie utracając, bez utraty komfortu. Tak. Gwinty są oczywiście w inoksie i z regulacją twardości, o, jak w wariancie drugim. Natomiast są bardzo komfortowe, tak? Tutaj na pewno nie jest to gwint do zrobienia jakichś spasów w autach dla pasjonatów dużego obniżenia, tylko małe obniżenie, poprawienie przyczepności i tak dalej. Co jeszcze to jest tutaj z tymi gwintami taki bajer, że niektórzy klienci w seryjnych autach mają za twardo. Ostatnio mieliśmy przypadek z Porsche bodajże. Klientowi przeszkadzało twarde zawieszenie w tym aucie, jakie było seryjnie i po prostu ten gwint Street Comfort do tego auta powoduje, że jeździ się tym autem przyjemniej, tak? Nie jest takie twarde, do jazdy na co dzień lepiej się prowadzi, także nie zawsze tutaj w tym przypadku twardziej oznacza dla każdego lepiej i są przypadki, że ktoś chce coś bardziej komfortowego. Ja myślę, że to gdzieś przy jakichś przypadkach można porównać by do wersji seryjnej bądź jakiejś tam seryjnej lekko utwardzonej typu S-Line czy GTI, bądź może coś pomiędzy S-Line'em a GTI.
Także głównie poprawa prowadzenia auta, możliwość obniżenia pod siebie, natomiast nieduże obniżenia. Powoli nam się ciasno tu robi. Ok. Także KW Street Comfort, jak sama nazwa wskazuje, regulacja twardości, inox. Kolejny gwint z najwyższej półki do jazdy na co dzień. Jak najbardziej polecamy. Zapraszamy. Na razie, hej.